Cześć, witajcie, z tej strony Maniek. Witam was w kolejnym e, odcinku. Dzisiaj to będzie poradnik na temat e, stworzenia serwera Minecraft, prywatnego serwera na kilka slotów. E, więc pierwszym krokiem musimy wejść, wejść w naszą e, przeglądarkę i wejść na ten oto link. Będzie podany w opisie. Mm, Następnym krokiem jest y, pobranie tego właśnie pliku, czyli Minecraft Server jeden kropka sześć kropka jeden. jeden kropka sześć kropka jeden y, jest to, ojejciu, y, ja sobie anuluję, bo już pobrałem. Jest to y, wersja, y, wersja serwera. Y, przez to, że y, ja będę robił y, dzisiejszy serwer y, na na wersji jeden pięć dwa. Następnym krokiem to stworzenie sobie jakiegoś folderu, w którym będziemy plikać, trzymać wszystkie pliki serwerowe. Od, włączamy ser-, odpalamy folder i wrzucamy to, co pobraliśmy, właśnie tego folderu. Teraz go odpalamy. W tym momencie nam się tworzy cały świat i wszystkie pliki serwerowe. To możemy zminimalizować i otwieramy yy, notatnik serwer. Tutaj mamy wszystkie ustawienia serwera. Yy, ja teraz wam to mniej więcej streszczę. Level name yy, world zostawiamy. Allow yy, flight yy, to też zostawiamy. Server port domyślny, jego też zostawiamy. Server typ yy, default, czyli neutralny jakby, czyli to też zostawiamy. Level seed to co nas interesuje, czyli to możemy, jeżeli chcemy jakąś y, mapę wgrać, y, która i znamy jej seed, to tu możemy wpisać ten seed. Y, force y, game mode to do końca nie wiem, ale zostawiamy na pewno. Server I P. W tym momencie musimy otworzyć kolejny program, który będzie nam potrzebny do stworzenia właśnie takiego serwera. Jest nim Hamachi. Momencik. Link do Hamachi. Link do Hamachi będzie Będzie, będzie w opisie. Co jest z tym? O, jest. Login main e, Hamachi. Będzie w opisie. On jest bezpłatny i darmowy w stu procentach, więc e, jest dobrze. I jeżeli e, dopiero co go zainstalujemy, to tutaj e, wam, e, tak robimy wszystko, żeby stworzyć e, swoją sieć. Ja to włączę ją. I teraz tak, żeby inni mogli wchodzić na nasz serwer, też muszą mieć ten program. I mm, jeżeli, to sobie zminimalizuję, mm, jeżeli jakiś, z jakimś kolegą chcemy grać, klikamy sieć, utwórz nową sieć, I D sieci. Tu możemy sobie wpisać co chcemy i hasło też obojętnie, byle żebyśmy zapamiętali, bo hasło będzie, yy, będzie yy, takie samo dla każdego, kto będzie chciał wejść na tą sieć. Już jest zajęta, to damy tak. Też jest zajęta. Przypadkowe liczby, ok. No i mamy już swój, swoją grupę, swoją sieć. Ona jest na pięć osób. Jeżeli chcemy na więcej osób, tworzymy nową sieć i ta kolejna osoba wchodzi na tą nową sieć. Myślę, że wyraziłem się jasno. Jeszcze nie, nie zamykamy Hamachi. Tutaj mamy te pierwsze liczby, aż do tego ukośnika. To jest nasze I P serwera. Tutaj musimy, musimy sobie przepisać, tu gdzie pisze serwer I P, więc wpisujemy dwadzieścia pięć kropka sto dwadzieścia osiem. Każdy to I P będzie miał inne i każdy swoje przepisuje. Następnie max build height, to jest chyba, że um, ile maksymalnie można do góry klocków budować. Spawn N P C, czyli że spawnują się N P C, czyli te y, wieśniacy, ci wieśniacy. Y, true znaczy tak, a false znaczy nie. Tak na przyszłość. Whitelista, czyli czy osoby tylko wybrane mogą wchodzić na ten serwer, czy wszystkie. Ja dam sobie, że tylko wybrane. Spawn animals, czy mają się spawnować zwierzęta. Hardcore, czyli że po, po jeżeli umrzemy, to wywala nas z serwera, już nie możemy wejść. Ja dam sobie false. Texture pack, czyli jeżeli jakiś ta, tutaj pack ustawimy, to on będzie dla każdego się wyświetlał i że, żeby go pobrać.
Online mode, czyli y, czy mają tylko y, gracze premium, czy także non-premium wchodzić na serwer. Ja ustawię sobie false, czyli non-premium też. P V P y, true albo false, czyli czy, mo czy gracze mogą się bić. Default nie wiem. Game, a default to jest y, rodzaj trudności. jeden to jest y, łatwy, dwa normalny i trzy y, tam jest hard chyba, trudny. A zero to jest peaceful chyba. Game mode, czyli jaki y, game mode ma być. zero to jest y, survival, dwa creative. zero to jest survival, jeden creative, a dwa to jest ten, co tylko możemy zwiedzać. Max player, y, czyli jaka maksymalna liczba osób może wejść na serwer. Generator structures, czyli te wioski N P C, jakieś zamki, nie zamki, te wszystkie struktury. View distance, czyli to jest dystans, w jakim serwer ma być. Gracz na, jak wejdzie na serwer, to w jakim dystansie ma widzieć wszystko. Tutaj za dużo to nie zmienia, a bardzo odciąża serwer, jeżeli to zmniejszymy do pięciu. pięć to jest dobrze. I tutaj mod, czyli co ma opisać pod I P serwera. No i dobra, tu już skonfigurowaliśmy wszystko. Zapisujemy. I jeżeli wyskoczyło for help, typ help or i znak zapytania, to znaczy, że serwer poprawnie się skonfigurował. I teraz wpisujemy stop. Serwer się wyłączył. Już nam się stworzyły te wszystkie, wszystkie, wszystkie zakładki. Whitelista, jeżeli tam zaznaczyliśmy true, czyli tu musimy gracza wpisać, który może wejść na serwer. W moim przypadku jest to Marianowicz, bo taki jest moje, mój nick. Zapisz. Tu już nic nie musimy. Ops, czyli kto ma mieć operatora, czyli takiego admina jakby. Też wpiszę siebie. Ojejciu. Dobra. To już zamykamy. Banned players, czyli kto, kto już nie może wejść na serwer, bo dostał bana. A banned I Ps, czyli kto dostał bana na I P, czyli już ogólnie z tego komputera gracz już nie może wejść. World, czyli świat, wszystkie pliki światu, świata tu są. Jeszcze raz odpalamy serwer. Ten notatnik już możemy sobie zamknąć. Hamachi zminimalizować. I otwieramy Minecrafta. Ja już mam włączonego. Mam na jeden pięć dwa, a na jeden sześć jeden jest dokładnie tak samo.
A teraz dodamy sobie serwer jeszcze Hamachi. Włączę, bo nie znam I P na pamięć. sto dwadzieścia osiem kropka. Dobra, gotowe. No i czemu nie działa? A, źle napisałem I P. Jedź. Kropka siedem. Dobra. Teraz powinien działać. Tak działa. O, i to jest ta nazwa serwera, a Minecraft Server. To możemy ją y, domyślnie zmienić. Już jesteśmy na swoim serwerze. On się teraz generuje. Żeby dać sobie game moda, wpisujemy game mode, mode jeden i swój nick. Dobra, y, jeżeli i jeszcze i, y, administrator, który założył ten serwer, może bez problemu wchodzić na niego, ale mm, mm, ale żeby ktoś inny mógł wejść na niego, to musimy z, wyłączyć zaporę systemową Windows. Do tego wchodzimy w panel sterowania, tutaj panel sterowania, kategorię zmieniamy na małe ikony, czy tam, mm, e, przepraszam Was, zostawiamy na kategorię, system i zabezpieczenia, zapora systemu, systemu Windows, włącz lub wyłącz zaporę systemu Windows. I ja, wy domyślnie będziecie mieli zostawioną na włączoną, ale wyłączamy ją i klikamy OK. Zamykamy i w tym momencie już wszystko zrobiliśmy przy serwerze. Więc dziękuję za oglądanie, komentujcie, oceniajcie, na razie, cześć.